Witajcie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, ile kosztuje budowa domu. Ponieważ nawet większość osób sobie nie zdaje z tego sprawy, że najdroższa jest robocizna, a robiąc coś samemu można oszczędzić naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie sami. Zacznijmy może przygodę od łazienki, ponieważ bardzo dużo osób ceni sobie łazienkę, więc powiedzmy, że to będzie nasz punkt zaczepienia. Łazienka, jak sami widzicie, jak wygląda, nie kosztowała majątku, bo po przeliczeniu tego wszystkiego to nie wiem, czy przekroczyła nawet 2000 zł, ponieważ płytki były kupowane po jakieś 25 zł metr, te na dole coś koło 30, kabina 500, kibel koło 400, więc tu coś koło 2000 zł jest. W każdym moim odcinku macie podsumowanie kosztów, dlatego dzisiaj zrobimy sobie w takim skrócie, ponieważ, tak jak mówię, zakończyliśmy pewien etap w budowie tego domu. Dla mnie najważniejszy etap, jaki był, tak jak sami widzieliście przez ostatnie kilkanaście odcinków, no to była elewacja, czyli izolacja tego domu przed zimą. Tak wygląda na dany moment dom za kwotę, o której zaraz porozmawiamy, ponieważ bardzo dużo osób sobie nawet nie zdaje sprawy z tego, jaki dom może być tani. Jeżeli Moją pracę, którą tu poświęciłem w ciągu tych paru miesięcy, wykonywałaby jakakolwiek firma budowlana, to uwierzcie mi, że przede wszystkim stan surowy zamknięty, który mnie kosztuje 24 850 zł, tylko dzięki temu, że praktycznie 90% poświęciłem samego siebie i zasuwałem od rana do nocy, to nie kosztowałoby tyle. Kosztowałoby coś w granicach 40 tysięcy. Ponieważ firmy, które budują domy, śpiewają teraz, to jest prawda, to nie jest jakaś ściema, możecie sobie zobaczyć. 15-20 tysięcy, a w większych miastach nawet i 28-33 tysiące za postawienie takiego domu. Postawienie tego domu zajęło mi 8 dni. Oczywiście murowanie. Najwięcej zeszło z kominem, ponieważ ten komin to jest dosyć duży komin, jak na taki mały dom, ponieważ tu są dwa dymne i dwa wentylacyjne. Z myślą, że kiedyś będzie on zmieniony, czyli będzie zmieniony sposób użytkowania i tam w rogu poleci gaz, ale póki co plany się zmieniły i prawdopodobnie nie będę zmieniał sposobu użytkowania, no chyba że bardzo dużo osób będzie chciało zobaczyć, jak to wygląda, no to po prostu zgłoszę zmianę sposobu użytkowania, no i Wam wszystkim pokażę, że to naprawdę nie jest ciężkie. Więc komin 2 dni. Jeżeli nie komin, no to 2 dni szybciej powstałby dom. Więc sami możecie sobie zobaczyć. Dach 2 dni. Koszt robocizny, ponieważ tak jak mówię, poświęciłem bardzo dużo siebie, bo zasuwałem razem z murarzem, więc murarz mi skasował 3,5 tysiąca tylko, bo stwierdził, że dużą część zrobiłem sam. Jak chodzi o dach, zrobiłem więźbę dachową, więc ekipa, która przyjechała, dokręciła tylko łaty, kontrłaty i blachę trapezową i skasowała mi 2,5 tysiąca. Więc na dzień dzisiejszy robocizna tego domu kosztuje mnie tylko 6 tysięcy, reszta została wykonana moimi rękami i tak to wygląda. Chodźmy na górę, ponieważ bardzo dużo osób nawet nie zdaje sobie z tego sprawy, że to jest budynek parterowy. Bardzo dużo osób do mnie pisze: Paweł, dlaczego twój dom ma tyle, a powinien mieć tyle? Słuchajcie, strych nieużytkowy nie wlicza się do kondygnacji budynku, dlatego to jest budynek parterowy. I zapamiętajcie to raz na zawsze, chyba że prawo się zmieni. I dlatego tyle razy mówię o tym, żebyście zgłaszali budowę takich domów w tym roku, póki jeszcze jest możliwość, bo nie wiadomo, co będzie w przyszłym. W przyszłym roku się okaże, że budynek parterowy musi mieć 5 metrów, no i koniec. Mój dom ma 6,51 od punktu 0 do kalenicy. Wysokość całkowita jest w granicach 7 metrów. Więc no, samo z siebie mówi, że tak można.
Jak chodzi o komin, bardzo dużo osób stwierdziło, że komin wychodzi w oknie, a tak naprawdę ja mówiłem, ja tej góry nie mam w ogóle w planach urządzić, dlatego mi tam w sumie nie zależy, gdzie ten komin będzie stał. Okno się otwiera, co jest najważniejsze. Komin jest z szamotu, więc grzeje. Trzeba tutaj tylko zrobić jakąś balustradę. No i tyle. Póki co nie mam w planach tutaj nic robić u góry. Schody. Bardzo dużo osób mówi, że schody kosztują majątek i ma rację. Wykonanie takich schodów, jeżeli przyjechałaby do Was firma, która zajmuje się tylko i wyłącznie schodami, to liczcie sobie w granicach 350-500 zł za każdy trep, a ich jest tu bodajże 12. Więc możecie sobie policzyć, jakie byłyby koszta, jeżeli chodzi o wykonanie. Mnie te schody kosztują tylko 920 zł, ponieważ samemu wyspawałem konstrukcję, drewno, samemu pojechałem do tartaku, zawiozłem, więc policzyłem to drewno tak, jakbym kupił gdzieś u kogoś, bo te trepy wyniosły mnie 200 zł. Więc no, wystarczy trochę ruszyć głową. Kolejna sprawa, bo pewnie ktoś tam napisze, że nie ma takich tanich materiałów. Słuchajcie, ja materiał kupowałem przez OLX. Nawet w mojej okolicy znalazłem ostatnio, jeden pan sprzedaje tyle materiału na dwa takie domy. I uwierzcie mi, że jakbym pojechał do niego i kupił ten materiał w tej cenie, jaką teraz ogłosił, to jeszcze taniej bym postawił ten dom. A tak to stan surowy zamknięty wyszedł mnie materiał 18,5 tysiąca. Więc wydaje mi się, że cena jest bardzo dobra. Oczywiście dziękuję Wam za Wasze wsparcie, ponieważ jakby nie Wy, nie byłoby tego domu, bo ja już to nieraz wspominałem, nie pamiętam, czy było to w jakimś filmie, czy osoby, które mnie odwiedzają, o tym słyszały. Po prostu ja miałem, moje marzenie to było postawić ten dom w stanie surowym zamkniętym i zostawić go na powiedzmy rok, na dwa. W momencie, kiedy będę miał więcej czasu, to ja go po prostu skończę. Ale że zaczęła się cała sytuacja z YouTube'em, że każdy zaczął do mnie nagle pisać i tak dalej, więc zaczął mnie napędzać do tego tempa, jakie osiągnąłem teraz i dom w środku został wykonany w ciągu 5 miesięcy. W tym momencie, albo nie, podsumujmy pierw elewację, ponieważ bardzo dużo osób jest ciekawa, ile kosztowała elewacja. Klej kosztował 817 zł, siatka kosztowała 219 zł i 50 groszy, pianka kosztowała stówkę, narożników poszło 18, kosztowało 45 zł, styropian kosztował 2100, już Wam mówię, bo ja tam później oddawałem, 2167, ale zostały mi dwie belki, więc oddałem, więc zapłaciłem w sumie 2050 zł za styropian.
Tu jest około 100 m2 elewacji. Mnie, oczywiście mnie, tak, bo ja robiłem to sam. Sam materiał wyszedł 3231 zł i 50 groszy. Jeżeli bym policzył średnią cenę w mojej okolicy za zrobienie elewacji, czyli 40 zł z metra, to jest 4000 do mojej ceny. 50 zł z metra w mojej okolicy kosztuje na gotowo, czyli z kolorem. Więc mnie kosztuje 3231 zł. Jeżeli by przyszła firma, zapłaciłbym 7231 zł. Czyli 4000 więcej za to, co ja zrobiłem w ciągu tam półtora tygodnia do dwóch. Oczywiście z kolorem wyszłoby ponad 8000. Dlatego zobaczcie sami, dlaczego te domy w Polsce są takie drogie, ponieważ robota jest bardzo droga, a to nie jest nic ciężkiego. Ja w życiu nie robiłem tego, co tutaj robiłem. Ja nie jestem budowlańcem, ja nigdy nie budowałem, ja nigdy nie robiłem elektryki, ja nigdy nie kładłem płytek, ja nigdy nie robiłem, nie wiem, tynków. Ja wszystkiego się nauczyłem przez, można powiedzieć, oglądanie innych osób, jak to wykonywały i tego, że nie bałem się wykonywać niektórych rzeczy, tylko stwierdziłem, że wolę zrobić to gorzej, ale zrobić samemu i się nauczyć. I teraz to, na co każdy czeka, czyli ile ten dom kosztuje na dzień dzisiejszy. To już Wam mogę powiedzieć. Ten dom na dzień dzisiejszy, czyli na 27 września 2019 roku kosztuje zaledwie 55 043 zł. Zamierzenie było takie, żeby zamknąć się w cenie 55-60 tysięcy z tym domem na gotowo. Na dzień dzisiejszy jest to 55 043 zł, co mamy około 5 tysięcy do budżetu. Co zostało do wykonania? Ponieważ bardzo dużo osób jest ciekawych, co zostanie jeszcze wykonane w tym domu, zanim powiem, że jest dom, można powiedzieć, gotowy i można tutaj mieszkać. Już Wam mówię. Łazienka jest gotowa. To jak widzicie, tutaj nie ma nic więcej do roboty. Wszystko jest podpięte, więc tylko włączyć wodę i można korzystać. Ale, właśnie to ale, potrzebny jest piecyk na ciepłą wodę. To jest koszt około 500 zł i będzie to zamówione w przyszłym tygodniu. Teraz jak chodzi o kuchnię, bo kuchnię trzeba skończyć, więc tak, jutro albo w niedzielę pojedziemy, kupimy sobie lodówkę, niedużą, 80, bo taka wejdzie nam zamiast tamtej szafki, pójdzie lodówka i wykorzystamy te dwie szafki i pójdą dwie szafki wiszące. Do tego indukcja około 500-800 zł, zlew 300 zł i jakiś blat powiedzmy 500 zł, czyli około 2000 zł trzeba dać w kuchnię i mamy temat kuchni zamknięty. Z grzaniem to jest 2,5 tysiąca, więc mamy 2,5 tysiąca do budżetu. Trzeba zrobić szambo, bo jeszcze nie ma szamba, więc to jest koszt 1800 zł sama beczka, czyli mamy w granicach 1000 zł budżet. No i niestety elewacja, czyli kolor wyniesie w granicach 1800 zł, czyli mamy w granicach 60,5, może 61 tysięcy. I mamy dom.
Więc możecie sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy wolicie mieszkać w bloku na kredycie, na mieszkaniu, co ma 40 metrów i spłacać 300 tysięcy za to mieszkanie całe życie, czy wolicie taki dom za niecałe 60 tysięcy. To jest pytanie do Was, odpowiedzcie sobie sami. Ja postawiłem ten dom, nawet nie spodziewałem się, że takie ceny wyjdą. Wszyscy mnie straszyli, mówili, że młody, nie masz pojęcia, jak wygląda budowa, nie masz pojęcia, ile kosztuje dom, pół miliona to mało. To jest 55 tysięcy. Więc mówię, odpowiedzcie sobie sami, co wolicie. Czy taki dom, czy mieszkanie w bloku. Jak chodzi o metry? Tu jest 28 metrów użytkowe. Jeżeli strych zmieni sposób użytkowania na poddasze użytkowe, będzie kolejne 28, czyli mamy 56 metrów za kwotę 55 tysięcy. Czyli macie około 1000 zł jeden metr użytkowy. Dobra, moi kochani, ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że rozwiałem Wam wszelkie wątpliwości, jak chodzi o cenę domu, ponieważ, tak jak Wam setki razy wspominałem, budowa domu nie jest straszna, budowa domu nie jest droga. Najdroższa jest robocizna w Polsce, bo kupicie coś za 15 zł, powiedzmy nawet płytki, tak? 15-20 zł, a położenie tych płytek kosztuje 4 razy tyle, czy 3 razy tyle, w zależności od regionu Polski. Więc zastanówcie się sami, czy nie warto zaryzykować i spróbować postawić sobie taki dom, czy warto brać kredyt, bo ja nie widzę potrzeby brać kredytu na 55-60 tysięcy. Zwłaszcza, że jeżeli wykonacie w 100% tą pracę, ten dom można postawić taniej. Bo parę osób przyjechało do mnie i rozmawialiśmy i stwierdzili, że są w stanie 5 tysięcy taniej postawić ten dom. Więc byłoby już 50 tysięcy w tym stanie, w jakim ja jestem. Więc wszystko jest możliwe. Wszystko jest dla ludzi, wystarczy mieć chęci. Na razie. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym odcinku.